Przed nami mecz z Lechią Gdańsk, Krystian Nowak. Krystian, pozwól, że na chwilkę jeszcze wrócimy do, do meczu w Poznaniu. Ta nieszczęsna osiemdziesiąta piąta minuta. Szkoda, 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 że nie wpadło.
Na pewno szkoda, bo e, była znakomita sytuacja, żeby wyrównać ten, ten ciężki mecz, e, który, który mieliśmy w Poznaniu. Od samego początku praktycznie e, od razu nam zrobił się e, bardzo ciężki, także na pewno to była sytuacja bardzo znakomita i, i, i powinienem to, to strzelić i mielibyśmy punkt, no ale, ale no nie wpadło i teraz nie, nie ma co o tym rozmyślać i wracać cały czas do tego, tylko jest mecz z Lechią Gdańsk i, i, i muszę sobie postawić cel, żeby, żeby tutaj, tutaj strzelić bramkę.
Zebraliście, zebraliście pochwały za, za walkę, za determinację, za zaangażowanie. No ten punkt byłby takim dopełnieniem tego meczu. Powiedz, czy myślisz, że to może być takie nowe otwarcie, jakby nowy rozdział dla Widzewa, ten mecz w Poznaniu?
Na pewno to, to był jakiś krok do przodu, który wykonaliśmy. Pokazaliśmy, że, po, że potrafimy grać, że potrafimy walczyć, mimo że graliśmy w dziesiątkę. Od, trochę się podbudowaliśmy tą walką, mimo że nie, że, że nie zdobyliśmy punktu nawet jednego, to, to, to jednak tą walką się zmobilizowaliśmy i, i, i było widać, że, że jesteśmy zespołem.
Mhm.
Myślę, że to zaprocentuje w meczu z Lechią Gdańsk i w kolejnych meczach.
Powiedz, jak drużyna przyjęła trenera Pawlaka? Ty miałeś troszkę więcej z nim styczności, bo, bo zagrałeś w dwóch meczach rezerw.
No tak, zagrałem w dwóch meczach, ale to też fakt, że, że byłem tam tylko na meczach, żeby, żeby zagrać. Nie miałem styczności też z trenerem na treningach i, i zobaczyć, jak, jak wyglądają te treningi. Teraz miałem okazję już ponad tydzień trenować pod okiem trenera i jestem zadowolony z treningów.
Mhm, mhm.
Myślę, że, że, że też to będzie widać, że te, te treningi zaprocentują i, i mam nadzieję, że, że z Lechią Gdańsk wyjdziemy i, i wygramy to spotkanie w końcu.
Po zejściu Rafała Augustyniaka trener ustawił cię na, na środku obrony. Jak czujesz, jak czułeś się na tej pozycji?
Znaczy, no to jest trochę nowa pozycja dla mnie, chociaż już kilka meczów zagrałem na tej, na środku obrony. Wcześniej właśnie w tych dwóch meczach w rezerwach właśnie e, wystąpiłem na, na środku obrony, żeby trochę się poczuć tą grę na obronie, bo to jednak inne ustawienie, inne, inne, inne czucie gry i w ogóle, także e, myślę, że trochę złapałem tego, e, tego doświadczenia, niby tylko w trzeciej lidze, ale, ale myślę, że w Poznaniu no, nie wyglądało to, to, to źle na tej, na, na, na obronie.
Mhm. No właśnie, bo, bo już kilkukrotnie miałeś okazję zagrać na tej pozycji, nawet w Ekstraklasie. E, może warto by się zastanowić, bo masz dobre warunki fizyczne, zebrałeś dobre recenzje, może to jest twoja nominalna pozycja.
Na pewno jeżeli, jeżeli będzie potrzeba, to na pewno będę, będę grał na tej, na, zagram na tej obronie. Cały czas grałem na środku pomocy, na defensywnym pomocniku, także to też jest dla mnie takie nowe wyzwanie, jakby środek obrony, bo to też y, y, inna odpowiedzialność, inne zadania, ale, ale myślę, że, że jeżeli trener wystawi mnie na środku obrony, to zrobię wszystko, żeby zagrać jak najlepiej.
Mecz z Lechią Gdańsk to, to będzie mecz wyjątkowy z kilku powodów, no bo e, wiadomo, zlot widzewiaków, bo bilety w promocyjnych cenach. E, liczysz na, na pierwszy skład?
Znaczy ciężko jest to powiedzieć, ja w każdym treningu e, na pewno trenuję i daję, daję sygnał, że, że jestem teraz dobrze przygotowany, że jestem e, w formie, tym bardziej e, ten mecz w Poznaniu podbudował mnie psychicznie i też się dużo lepiej czuję na treningach, także e, jestem przygotowany, a to, kto wybiegnie w pierwszej jedenastce, to e, zależy od trenera.
Powiedz, bo Piotr Grzelczak, były Widzewiak, ostatnio jest w całkiem, w całkiem niezłej formie. Jeśli wyjdziesz w pierwszym składzie, prawdopodobnie będziesz miał okazję grać, grać na niego, ale w Widzewie nie spotkaliście się, prawda? Także sentymentów nie będzie raczej.
No nie, nie, nie miałem okazji poznać Piotrka. E, sentymentów na pewno nie będzie. E, kilku znajomych mam też w Gdańsku, którzy grają w Lechii, ale, ale to, to jest piłka i to jest e, walka, każdy gra dla swojego zespołu i, i każdy chce, żeby jego zespół wygrał i zdobył trzy punkty.
W Lechii oprócz, oprócz Grzelczaka jest cała kolonia Widzewiaków, można powiedzieć, z trenerem Probierzem na czele. Myślę, że to będzie dobry moment, żeby udowodnić, że rozstanie z tymi piłkarzami to nie był błąd.
Na pewno będzie to dobre spotkanie. Mam nadzieję, że i też dla widowiska, i dla nas, i, i mam nadzieję, że, że pokażemy, że potrafimy grać w piłkę, potrafimy zdobywać punkty i pokażemy ten widzewski charakter, który, z czego Widzew słynie, i będziemy chcieli zrobić wszystko, aby trzy punkty zostały w Łodzi.
No to jest taki mecz, na, na który trzeba wejść, trzeba walczyć, biegać i po prostu wygrać. I
No tak, na pewno będzie trzeba wydrzeć te trzy punkty, no bo wiadomo, że Lechia, Lechia dobrze zaczęła ten sezon. Fakt, że ostatnie, ostatnie mecze im tak już nie idą dobrze jak na początku, chociaż w ostatnim meczu mogli też wygrać. Mieli kilka takich sytuacji, żeby wyjść na prowadzenie, ale też musimy, musimy ten ich słabszy moment złapać i, i, i zrobić wszystko, aby wygrać to spotkanie.
okej, życzę powodzenia, wygranej i trzech punktów w Łodzi.
No dziękuję, mam nadzieję, że się spełni.
Dzięki.